Cześć, tu Marcin Wytrążek. Witam bardzo serdecznie. Jeżeli boli Cię szyja, to ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. Zapraszam serdecznie. W dzisiejszym epizodzie chciałbym pokrótce przedstawić bardzo prostą technikę. Będzie to technika rozluźniania mięśni pochyłych, które znajdują się na bocznej stronie szyi. Za chwilę przedstawię je, przedstawię ich budowę, pokażę, gdzie się znajdują i jaka jest ich czynność. Ważnym elementem jest tutaj to, że to są to mięśnie, które angażowane są w wiele czynności. Bo są to mięśnie, które zginają szyję do przodu, zginają szyję do boku, uczestniczą w rotacji i przyczepiają się do licznych wyrostków poprzecznych szyjnego odcinka kręgosłupa, co oznacza, że praktycznie utrzymują całą szyję. Oprócz tego, że utrzymują tą szyję na wielu poziomach, to jeszcze są mięśniami pomocniczymi oddechowymi. Więc jeżeli siedzisz gdzieś w przygarbieniu, płytko oddychasz, może jesteś zestresowany czy zestresowana, a wtedy mało używamy przepony, a więcej używamy mięśni pochyłych, no to tym bardziej musisz się tymi mięśniami zająć. Teraz za pomocą taśm do kinezjotapingu będę chciał zademonstrować, gdzie te mięśnie się znajdują. Będzie Ci je dzięki temu łatwiej zrozumieć, gdzie przebiegają i jaką pełnią funkcję. Myślę, że się trzymają i nie odpadną. Mięsień pochyły przedni mamy, mięsień pochyły środkowy i mięsień pochyły tylny. I tak jak tutaj widać, mięśnie obejmują boczną stronę szyi, przyczepiają się do licznych wyrostków poprzecznych, więc tak jak mówiłem, na wielu segmentach tą szyję trzymają i zaangażowane są w wiele ruchów. Więc z jednej strony teraz dolegliwości bólowe, jakie wynikają z nadmiernego napięcia sztywności tych mięśni, będzie do, będą dolegliwości bólowe szyjnego odcinka kręgosłupa. Z drugiej strony unieruchomienie szyi i sztywność szyi i podrażnienie tych mięśni może się wiązać z bólami także między łopatkami, bólami łopatki czy bólami w klatce piersiowej. Ale jakby tego było mało, to niestety pomiędzy mięśniem pochyłym przednim a środkowym, niczym mój palec tutaj, biegnie splot ramienny. I teraz ten splot ramienny jest niejednokrotnie uciskany przez mięśnie pochyłe, co wiąże się z dodatkowymi dolegliwościami w postaci mrowienia i drętwienia palców. Tak naprawdę nie będziemy się do końca zajmowali mięśniami pochyłymi, tylko całym obszarem powięzi nad mięśniami pochyłymi. Więc oprócz tego, że rozluźnienia będzie doświadczała powięź nad mięśniami pochyłymi, to jeszcze będziemy angażowali tutaj nerwy splotu szyjnego. Więc część nerwów z szyjnego odcinka kręgosłupa buduje splot ramienny, tak jak wspomniałem, który unerwia rękę i stąd mogą być mrowienia i drętwienia. A z drugiej strony, tutaj na bocznej stronie szyi, gdzie za chwilę będziemy pracowali, jest mnóstwo nerwów powierzchownych splotu szyjnego. Więc jeżeli doświadczasz jakiejś dolegliwości bólowe głowy, może w okolicy twarzoczaszki, wynikające z tych problemów na wyższych segmentach, tam od C zero do C jeden, C dwa, C trzy, C cztery mniej więcej, to możesz też odnieść z tego korzyści.
Pierwsze, co będziemy musieli znaleźć, bo tutaj mamy mięśnie pochyłe, to mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy i mięsień trapezius. Więc jeżeli masz problemy z szyjnym odcinkiem kręgosłupa, to odsyłam do tego, jak znaleźć dokładnie, jak opracować sobie mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy, ale też odsyłam do mięśnia czworobocznego grzbietu. Z jednej strony dzięki pracy z tymi mięśniami rozluźnisz sobie bardzo fajnie szyję, popracujesz z punktami spustowymi w tych mięśniach, a z drugiej strony bardziej zrozumiesz tą okolicę, w której znajdują się mięśnie pochyłe, bo one się znajdują w trójkącie bocznym szyi, czyli za mięśniem mostkowo-obojczykowo-sutkowym, do przodu od trapeziusa i powyżej obojczyka. No i teraz pierwsza rzecz, którą będziemy robili, zanim przejdziemy do techniki, to jest wypalpowanie tej okolicy, czyli zbadanie tej okolicy, jak ona wygląda, jak wyglądają tkanki tutaj. Bo tak jak wspomniałem, nie będziemy wchodzili w mięśnie pochyłe, do tego kiedyś dojdę. Są to niezwykle trudne mięśnie do palpacji, także, także dla fizjoterapeutów i terapeutów manualnych czy masażystów, więc zajmiemy się bezpieczną techniką rozluźniania powięzi tych mięśni, powięzi nad tymi mięśniami. Zlokalizuj swój obojczyk, to jest pierwsza rzecz, mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy, więc jak wykonasz skręt głowy w tamtę stronę, czyli w stronę przeciwną, i wykonasz lekki skłon głowy w przód i do boku, w tę stronę, to ten mięsień Ci się ujawni. Z tyłu będzie mięsień czworoboczny grzbietu, tak zwany kapturowy, trapezius, no, który jest relatywnie łatwy do obłapania. I zostaje niewielki obszar pomiędzy tymi mięśniami a obojczykiem, który jest obszarem naszych zainteresowań. Teraz będziemy rozluźniali tkanki w tej okolicy i ważna rzecz, ręka się absolutnie nie może ślizgać. Czyli nie będziemy tutaj głaskali skóry w tym obszarze, bo to niewiele będzie wnosiło, tylko będziemy chcieli poprawić przesuwalność tkanek w tym obszarze. Płaska dłoń, płaski chwyt, nie ma tu konieczności wbijania palców, z racji tego, że tutaj jest dużo struktur nerwowych, tak jak wspomniałem, które chcemy, żeby się luzowały, a one będą swobodniej się poruszały w tej okolicy, jeżeli ta tkanka będzie bardziej przesuwalna. Zobacz, na ile przesuwać się ta skóra w tym obszarze, bo może być tak, że niewiele się ona przesuwa. I teraz to, co będziemy robili, to będziemy spychali skórę, czyli przyklej swoją rękę do skóry, zepchnij ją do dołu. Zobacz, czy czujesz jakieś rozciąganie, ewentualnie dołóż do tego ruchy, czy to skrętu głowy w stronę przeciwną, czy może skłon głowy w stronę przeciwną. Czyli z jednej strony Twoje zadanie zepchnięcie, przyklejenie ręki do skóry, zepchnięcie tej skóry w dół i stopniowe rozciąganie do boku albo przez rotację. Żeby było Ci łatwiej, to jeżeli masz taką taśmę TheraBand, ona się zawsze przydaje chociażby do ćwiczeń, to jeżeli weźmiesz końcówkę takiej taśmy, sobie odetniesz, no albo użyjesz takiej taśmy, bo, bo może nie, nie zamierzasz ciąć na kawałki, to użycie takiej taśmy sprawi w tym obszarze, że ręka Ci się absolutnie nie będzie ślizgała po skórze, bo tak jak wspomniałem, nie będzie Techniki, czy technika nie będzie działała na powięź, jeżeli będzie się ręka ślizgała po skórze. Więc jeżeli teraz weźmiesz taśmę i rękę przyłożysz przez taśmę, to sprawisz, że będziesz bardzo dokładnie trzymał tkanki, czy będziesz trzymała mocno te tkanki i wtedy będzie można się w pełni skupić nad rozciąganiem. Przyklejenie ręki, wtopienie jej w głąb. Jedyne, co musisz czuć i co możesz czuć, to intensywne mm, rozciąganie, uwalnianie tych tkanek, mnóstwo wrażeń, ciągnięcie gdzieś przy uchu, przy twarzy, czy jeżeli pociągniesz może tkanki do tyłu, to może gdzieś tu z przodu będziesz czuć rozciąganie. Wtopienie ręki, stabilne trzymanie niczym pineską, spychanie skóry i powolne skręcanie. Niby niewiele, tak naprawdę wiele osób zarzuci tej technice, że o, ze skórą nad szyją pracują, o, nic tu z tego nie będzie. Natomiast zdziwisz się, jak wiele fajnych rozluźnień możesz uzyskać. Nie czarujemy, ja nigdy nie lubię czarować, czyli to nie będzie na takiej zasadzie, że chwytasz skórę, jak to na wielu filmach bywa na YouTubie, Instagramach i innych social mediach, że przyklejamy, trzymamy, trzymamy, koniec. Albo dwa magiczne punkty i puściło. Tu przy głowie mm, puściło. Potrzymaj trzy sekundy, starczy. Tylko tutaj chodzi o to, żeby uczciwie i rzetelnie poprawić ten ślizg tkanek nad omawianymi mięśniami. Wbrew pozorom to nie jest tylko skóra i pod spodem mięśnie, mnóstwo powięzi, mnóstwo luźnej tkanki łącznej tam się znajduje. I posiedź sobie nad tą okolicą ładnych kilka minut, więc czy to zarówno skórę w tamtą stronę i skręty, czy skórę do dołu, a skłon do boku, czy może nawet tą skórę ściągasz do dołu, a robisz delikatny wyprost, tak żeby te tkanki się też tu rozciągały. Z gumą efektywniej, bez gumy może czuć więcej, natomiast jest ryzyko, że będziesz się ślizgać, jeżeli nie masz wprawy w tego typu technikach. Prosta technika, kompletnie nie wymagająca czasu, no bo nie mów, że nie jesteś w stanie, robiąc cokolwiek, pisząc coś w pracy, oglądając telewizję, wykonać tę technikę. pięć minut na jedną stronę, pięć minut na drugą stronę i zobacz, jaki fajny luz jest w obszarze szyi. Do tego dołożyłbym jeszcze technikę rozluźniania powięzi na przedniej stronie szyi, bardzo powiązana z tym, co tutaj robimy, czy do innych technik rozluźniających kark. Tyle w tym epizodzie. Mam nadzieję, że się podobało. Napisz w komentarzu, jak to działa, bo czasami to jest zaskakujące, że coś tak prostego, na co byśmy w życiu nie wpadli, przynosi takie efekty niejednokrotnie lepsze niż jakaś fizykoterapia czy różne inne magiczne środki na ból szyi. Pozdrawiam.